A zanim przejdziemy dalej, opowiem wam dzisiaj historię, dlaczego zamknąłem Nexe w piwnicy. Wszystko zaczęło się kilka dni temu, gdy obejrzałem film u Nexe, który opowiadał historię z Arturem. A nie będę ukrywał, że tamta historia dała mi trochę do myślenia i sam postanowiłem pobrać Raid Shadow Legends, który jest grą mobilną, gdzie możesz grać ponad sześcioma set postaciami, pokonywać coraz to nowsze i trudniejsze wyzwania oraz dobrze się bawić. Ale wróćmy do historii. Co tak naprawdę Nexe robi w piwnicy? Sprawa wygląda tak, że w grudniu w Raid Shadow Legends wystartował największy do tej pory event w grze, a mianowicie został dodany nowy, najtrudniejszy boss w grze, czyli Hydra, która, jak możecie się domyślić, ma niezliczoną ilość głów, z której każda z nich ma unikalną mechanikę. W dodatku sama Hydra ma charakter wielu najtrudniejszych bossów złożonych w jedność. Co za tym idzie, przypomina to grę strategiczną, w której każdy ruch może się równać innym zakończeniem walki. Dodatkowo w grze trwa aktualnie wyzwanie, w którym możecie odblokować postać Simpla, czyli jednego z legendarnych graczy C S G O. A jedyne, co musicie zrobić, żeby go odblokować, to zalogować się siedem razy w ciągu różnych dni do dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapytacie pewnie, co Nexe ma z tym wspólnego. W sumie to bardzo dużo, bo od trzech dni siedzi w piwnicy i leveluje postacie na moim koncie, żebym mógł sobie po prostu zabić Hydrę w trochę łatwiejszy sposób, bo przyznam, że jest naprawdę bardzo ciężko i sam nie jestem w stanie. Nexe zostanie wypuszczony z piwnicy od razu w momencie, jak uda mu się tę hydrę pokonać, także nie martwcie się, z nim jest wszystko ok. Za to nie jest ok z wami, bo dobrze wiem, że jeszcze nie pobraliście Raid Shadow Legends, a to wielki błąd, bo nigdy jeszcze nie było takiego dobrego momentu na rozpoczęcie gry jak teraz. Skanując kod Q R widoczny na ekranie, albo pobierając grę z linka widocznego w opisie, na start dostaniecie epickiego czempiona o nazwie Eina. W dodatku otrzymacie dwieście tysięcy srebra, jeden Energy Refill, Boost Expa oraz jeden Ancient Shard. Nagrody te dostępne są tylko i wyłącznie dla nowych graczy, a zgarnąć je będziecie mogli przez kolejne trzydzieści dni, także śpieszcie się i nie czekajcie. Dodatkowo już niedługo święta, co za tym idzie dużo nowych eventów oraz nowości, także nie czekajcie i pobierzcie Raid Shadow Legends, bo skończycie jak Nexe w piwnicy.
Moi drodzy, skończyłem właśnie S B C o kolejną ikonę podstawową lub pośrednią. Ostatnio trafiliśmy Eusebio, więc tym razem mam nadzieję, że trafi się jakiś Cruyff albo Pele, będzie na pewno super, ewentualnie jakiś... No jakiś Gullit też byłby spoko, wiecie, coś fajnego, coś fajnego musi się trafić, mam nadzieję, że tak będzie. No i moi drodzy, witam was bardzo gorąco, jest to kanał też Nexe, wznawiamy tutaj serię z FIFA, ponieważ na głównym kanale będzie pojawiało się coś innego niedługo. Z, biorąc pod uwagę, że ja dalej gram w FIFA i dalej chcę grać w FIFA, no to stwierdziłem, że drugi kanał będzie idealnym miejscem do tego, żeby FIFA tutaj prowadzić, także moi drodzy, content do dzisiaj przenosimy tutaj. E, jedyny, jedyna zmiana jaka będzie, to zmiana w miniaturkach, bo mnie nie stać, żeby, <laughs> żeby płacić za miniaturki na ten kanał, więc pewnie będą jakieś gorsze, ale, ale poza tym content będzie ten sam. E, będę, będą też dłuższe filmy, bo ja po prostu będę sobie tak nagrywał longiem, moi drodzy. E, no i generalnie tak, zrobiłem sobie tą ikonę podstawową lub pośrednią, mamy paczki, plus jeszcze dostałem jakąś zimową paczkę z niespodzianką, zawiera jednego piłkarza O T W, buntownicy, Numbers Up lub T O T G S, więc moi drodzy, Pad mi się pierdzieli. I to mocno, ale to nie ma znaczenia. Albo ma? Proszę. Otwieramy pierwszą paczkę, zobaczymy, co w niej dostaniemy. Tutaj jest gwarancja cena osiemdziesiąt plus. Subskrybujcie ten kanał, jak jesteście nowi i chcecie tutaj więcej fifki. No i moi drodzy, lecimy. Są pierwsze wybuchy. Jest to Kolumbia, Hernandez jakiś, albo Rodriguez, albo Zapata. Fantastycznie. <laughs> Nie no, nie jest fantastycznie ani trochę. Ten piłkarz się trafia dosłownie za chwilę. Samo mi potwierdziła. Nie, nie działa mi pad. Tak, no właśnie. No co jest? No pad widmo, nie? Pad... Samo, ej, to samo robi, to samo robi. Ja tylko klikam w dół i to samo. No to nie, dobra, czekajcie. Zmieńmy pada na drugiego. Why not? Taki content będzie, widzowie. Strage'owania się na pada. Nie no, generalnie dwa pady już poszły w odstawkę, nie działają, a też chcę nagrywać content powiedzmy co, co, codziennie o dziewiętnastej, bo wtedy jest co robić jakby w tej Fifie, więc będziemy sobie po prostu lecieć takie dłuższe, longowe filmy. No i zobaczmy, kolejna, kolejny wybuch Hiszpan, P O, Jesus Navas i znowu mi pad nie działa, fantastycznie. Tutaj jest jakiś Coates, tych do Sela, no i moi drodzy, zbliżamy się powoli do już coraz lepszych kart. Aktualnie, no tak średnio bym powiedział. Tutaj pewnie też będzie średnio, bo tutaj są trzy rzadkie karty złote. No tutaj nawet nie ma zwykłych wybuchów. No i kurde. Mamy Bambę tutaj, więc jakiś Francuz być może, jakiś Zidane. Zidana bardzo... Co jest z tym padem? Drugi nie działa! Gdzie są i tej? Dobra, czyli dostajemy dzisiaj dużo Francuzów, widzowie. To może jakiś właśnie... To może właśnie jakiś Zidane tutaj z ikony poleci. Zobaczymy, jaka jest wróżba. Co nam przyniesie wróżba? Argentyna się tu pojawiła i Portugalia, czyli nie, no drugiego Eusebio mam nadzieję nie dostanę, kurde, bo jak dostanę drugiego Eusebio, to będzie średnio. O Jezu, to wtedy się popłaczę chyba. Dobra, moi drodzy, otwórzmy najpierw ziewą paczkę z niespodzianką. Tutaj na pewno będzie coś dobrego, także uwaga. Zapinamy pasy, uwaga, jest buntownik! Meksykański, Korona! Korona, zajebiście! Widzowie, Korona to jest jedna z bardziej niedocenionych kart w tej grze. Ona ma pięć na pięć. Ja go grałem na drafcie, ten ziomal jest zarąbisty. On ma pięć na pięć. W portugalskiej ligi typ jest niewymienny, na pewno ląduje u mnie na, na rezerwie i na sto procent będzie wpuszczany praktycznie co mecz, bo, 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 bo to jest naprawdę dobra karta, która, no zobaczcie, ma praktycznie wszystko wymaksowane i, i jest generalnie spoko. Cieszę się, on chyba kosztuje pięćdziesiąt koła około, coś koło tego w swojej wersji normalnej, wymiennej, więc niezbyt dużo, ale na pewno jest to coś, co mi się przyda, więc biorę to na klatę. No i moi drodzy, ikona podstawowa lub pośrednia. Mam nadzieję, że wejdzie coś ciekawego. Ja nic nie robię tych ustawionych, tych, znaczy tych ustawionych, tych poszukiwań. Jest, to jest Irlandia, to jest Kin. Nie, to jest Rush, Kin.
Czy to jest dobre? No to jest taki petit, tak po statystykach. Ile jesteś warty, Kin? Co myślicie?
Ale żeś dostał ładnego ładnego.
Turbo Syf.
Kurwa, syn, no nie. No, no Jezu!
To znaczy tu dwieście koła kosztuje.
Padł.
dwieście koła kosztuje.
Czekaj, bo ja go zaraz sprzedam i potwierdzę jeszcze, to zaktualizuję może po prostu. dwieście koła?
Tak, to jest jego mid wersja.
To jeszcze gorzej niż Petit.
Jakbyś trafił jego podstawową wersję, to by kosztowała osiemdziesiąt tysięcy.
osiemdziesiąt?
Ta podstawowa wersja osiemdziesiąt trzy tysiące, mid wersja dwieście pięć, Prime jeszcze nie została sprzedana na rynku.
Nie, no to do cipy pik trochę znowu. Znaczy, bo tak T B H... Nie no, mi pierwsze co wpadło do głowy to takie, że ej, no gościu ma staty do Petita podobne, nie? No bo jakby ich tutaj... No Jezu, padzie! No bo jakby go postawić tutaj, obok Petita.
Znaczy nie jest aż taki zły, ale no kurwa dało się lepiej trafić. Wydaje mi się, że od Petita <laughs>
No ja pierdolę, no się zżygam z tym padem.
Ty dwa pa... Kurwa. Ty dwa pady nie rozjebałeś?
Dwa, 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 tak, no dwa nie działają.
Kurwa.
No patrz, no, no.
to w- tak ogólnie wydaje mi się, że od, jeżeli chodzi o gierkę, to może być od Petita bardziej grywalny, w sensie nie będzie tak klocowaty jak Petit.
Ja wiem, Petit kosztuje trochę drożej.
No ale cena nie gra roli zawsze, więc wiesz.
Nie wiem, jakby kurde, no syf trochę, ale szczerze z korony jestem zadowolony, szczerze.
sto osiemdziesiąt centymetrów, trzy na trzy.
Tylko wiesz, ile korona kosztuje?
Nie, sorry, dwa na trzy.
Ja wiem, on jest tani, on w sensie pewnie no z trzydzieści koła, ale jakby to jest na pewno karta, która będzie na rezerwę, nie? Na sto procent się przyda.
Statystyk nie ma ogólnie złych ten Kin, tak jak patrzę.
Ogólnie to nie... Ej, moi zawodnicy są albo bez zgrania, albo bez mózgu, co jest grane tej? Albo ten pad po prostu, no to on sam wyszedł. No to dobrze, że wyszedł, to nie sam. Dobrze, Alisson, szefem jesteś. Ty no, ja pierdzielę, ej! Nie, no coś mi się z padem dzieje, no bo to jest niesamowite, że tak to podawało.
No biorąc pod uwagę, że sam ci analog zapierdala, to jest bardzo duża szansa, że coś się z padem dzieje.
No biorąc pod uwagę, że jakby podania są, nie wiem, jakieś takie krzywe. Dawaj, lecisz. Eusebio, to jest Eusebio chyba ta. I strzał. Pyk, no, zarąbisty, dobry strzał. Ej, źle jest, źle jest, bardzo źle. Ale gościu też ma dobry skład w ogóle. Bernardo Silva ma. Tam widziałem chyba... No co to są za podania? Ej, popłaczę się. Ale gra mnie troluje w tym momencie. To samo podaję jakby, żeby nie było. Ja jestem jakby... Alisson. Ej, nie, no źle mi jest.
Nie, no w tym kraju nie da się nic uczciwie zrobić. To nawet nie można uczciwie FIFA pograć, bo patroluje. Dobra, Rodrigo. Dawaj, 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 dawaj. Szybki bieg, teraz podanie. Wypuszczające, Eusebio nie dobiegnie, dupa. Ej, ale ciężko jest, jakby tak mi się dziwnie gra, nie? W tą FIFA teraz. Ale, ale nie, T B H nie, on, ten typek nie jest jakoś dobry jak na pierwszą ligę.
Dziwić się? To dupcą.
Spodziewałem się kogoś lepszego. On mi bramki nie potrafi strzelić, jak ja ledwo jestem w stanie, no sami widzicie, co jakby oni grają ci piłkarze, nie? Widzicie, co ja klikam? Na górze tam jest zaznaczone i potem zobaczcie, jak te piłki lecą. No patrzcie, czajcie to? Analog był jakby dla szybki atak, R jeden było chyba kliknięte. Nie wiem, niesamowite to jest. Nie, no co jest? No nie działa mi ten pad, niesamowite. Nie, i patrz, i to jest gol. Niesamowite, to bez tale, jak to bez talencie strzeli mi gola, tylko i wyłącznie dlatego mi pad nie działa, to mi się smutno zrobi. Nie wytrzymam! Źle mi, źle mi, źle mi, źle mi. Ale podanie dobre. Ja pierdolę. O! Chyba może zacznie działać. Bo jakoś tak złapało szybciej. Kurde, bramkę straciłem, ale to bez problemu. O, teraz chyba samo się podaje. Ja pierdolę, jeszcze bardziej działa, dobra. Pierdolę tego pada. Może następny zadziała. Nie wiem, żywotność pada do PlayStation, jak się ma FIFA, jest kurwa, nie wiem, wynosi trzy miesiące. To tak w piku. Ale podanie zlagowane. Ale Eusebio co zrobił? Pierwsza bramka czyżby? Aha, chuj mi w dupę. Piblet hump. Dobra, pierdolę tą FIFA. Nie chce mi się grać na ich lagach.